W miesiącu wrześniu tradycyjnie rozgrywamy memoriał naszych byłych koszykarzy Filipa Wojcieszaka i Daniela Kołakowskiego. Jest to już szósty memoriał, sześć lat już minęło. W tym roku uczestniczą tu drużyny trzecioligowe, Legionowa, Żyrardowa, Piaseczna, no i, i nasza drużyna, która no w, w mocno zmienionym składzie w stosunku do zeszłego roku będzie występowała w rozgrywkach trzeciej ligi. Jest to takie przetarcie przed, powiedzmy, trzecioligowymi rozgrywkami. No, jesteśmy dobrej myśli, mamy młody zespół, mam nadzieję, że powalczymy yy, z każdą drużyną. Zapraszamy w sezonie na mecze przy, yy, do hali przy ulicy Sitarskich. Mecze z reguły są rozgrywane w soboty yy, wieczorem około godziny osiemnastej u nas.